No weź tak nie mówcie, bo, bo nagrywanie odpaliłem.
<laughs> A, co, już nagrywanie odpaliłeś, czy... Bo ja, ja to zostawiam.
<laughs> Yy, odpaliłem dosłownie po tym, jak to powiedziałeś.
<laughs>
I tak będę cięcia robił, nie?
To, to, to teraz, jak chcecie zobaczyć niewyciętą wersję, zapraszam na, <laughs> na Patreona, czy coś inne.
I montował. <laughs> No OnlyFansa.
Na OnlyFansa zapraszamy.
OnlyFans slash Markiplier.
E, to jest ten, e, Rule trzydzieści cztery slash piekarz games. Ty mnie pierwszego czytałem, nie no to jest...
Hm. Niemożliwe.
No to jest niemożliwe, paradoks. E, Gacek, żyjesz?
Ta żyje ten mój maga.
No to bierz itemy. To nie krucyfiks.
I, i, i nie zostajesz w tym, liście z nami.
O, mój, mój, mój Marek.
Zostaw krucyfiksa.
<laughs>
Możesz aparat wziąć.
No.
Aparat.
I Spirit Boxa, no aparat.
Ktoś całe żebra wypluł. Pozdro.
Tak?
No, całe żebra leżały na podłodze.
Ale pie zasnął pierwszy na tym, <laughs> na nocowaniu.
Rel.
<laughs> E.
Mała dawka trollingu.
Gdzie jest kość? Zrobię zdjęcie.
No kość już zebrałem. W piwnicy była. O, Monkey Paw jest.
No i dobra.
To mamy dwie rzeczy.
O!
Ej, dobra, chyba...
To zostaw tę rączkę.
Piwnica chyba.
Piwnica mówisz?
No, no bo M F K nigdzie. Ta, piwnica. Krzesło dziadka. Kurde, dziadek, dziadek zasnął.
Nie.
<laughs> Dziadek, dziadek se przysnął trochę, tak, tak na parę lat przysnął.
O, była, no była dwójka. Jest dwójka.
Ja zostawiam Spirit Boxa. Idę zrobić tego, yy, rączki.
Are you here? Are you close? Show yourself. Are you here? Are you close?
Ja, ja idę po tego.
Jak się robiło zdjęcia?
Give us a sign. E, naprawdę.
Prawym. <laughs> Wziąłeś krucyfiksa, prawda? <laughs> Jacek.
Nie. Nie.
Nie? Dlaczego jednego nie ma?
Na razie krucyfiksa nie przynosi. Idę po... O, zgasił tą świeczkę.
Dobra.
Teczkę.
No, ja idę po sól. Przy, przysolę trochę. A i do tego rosołu chcesz sól? Bo akurat niosę.
No jasne. Nie widzę orbów.
Dobra, dwa zrobimy tak, bo pewnie będzie z nami gonił.
Znaczy to lepiej jakbyś tu walnął tutaj gdzieś w okolicy.
Słyszałeś? Słyszałeś? Słyszałeś?
To słyszę. O, hantuję.
Uuu, ale lag.
To jest yy, jebany kaszojad.
Schowałem się w szafie, w ogóle wybiegam taki dystans, ale...
Ale rzucaj temami. O, wdepnął sól.
Depo? Ej, e, a...
Sprawdź, czy są odciski stóp.
No właśnie, no właśnie szukam.
No sprawdź na sali, czy są odciski stóp.
No nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra.
Nie ma.
Nie widelcem rzucił.
Dobra. Ja idę powie... E, zgasi świeczkę, dobra. I teraz zobacz
Świe- Mówiłem, że zgasił.
A, no to dobra. Coś mamy jeszcze?
Nie wiem.
Yy, Gracek, weź zobacz ten, e, kamery.
No patrzę właśnie orby.
A, e, zgaś tam światło.
Ale znowu mnie huntuje.
O, dobra. O, widzę.
Ile mam sanity?
Mm, zero.
Zero.
A.
To o, Yurei może być.
No może być, bo... Może nie siedzieliśmy tak długo, żebym to zaraz padło. Albo Jinn. Bo mógł żyć umiejki. Bo ile ty masz, piekarz?
Ja mam czterdzieści pięć.
Hmm. Siedzieliś tyle samo ze mną praktycznie w tym domu, nie?
No prawie, no. No ale tak, faktycznie tyle samo.
Czy my coś mamy? Na razie chyba nie.
Nie.
E, nie, nie za bardzo. M F K nic nie było, chociaż możemy sprawdzić.
Yy, skończył?
E, tak, skończył.
Tak, skończył.
Uciekaj. E, we, weź tabletki sobie.
Znaczy nie. Ch chcę sprawdzić... Yy... Chciałem temperaturę chciałem sprawdzić.
Mm.
Jest...
Co?
Są freezingi.
Dobra, Gracek, weź pomóż, ba pomóż Barto, bo ty masz najwięcej sanity.
E, co ja mam wziąć? Dobra, biorę.
No idź pogadaj z duchem.
Idę, ja biorę.
Nie, nikt nie wchodzi, nikt nie wchodzi na razie, ja tu pogadam.
Dobra.
O Jezu!
Weźcie się wymieńcie, bo Barto będzie prześladowany cały czas.
Znowu? Mam krzyż. Daję, daję imieniu tego krzyżowi Sebastian.
Are you here? Are you close? Are you friendly?
E, pojawiła się, mogłeś zdjęcie zrobić.
A to jest... A to hunt jest?
Ona śpiewa.
Nie widzę go.
Jest tutaj. No mówię, ona śpiewa po prostu. Tutaj koło ciebie jest, no.
A tutaj. Fuck, nie. A dobra, mam dwa...
Aj.
Podwó- zdjęcie ducha na dwa. Mam dwie gwiazdki.
Dobra.
Gdzie?
Ty, jak ona śpiewa, to to nie jest jakiś e, trail?
Może być Banshee, ale to zaraz... Nie, w ogóle może być Banshee? Nie może być Banshee. A...
Ja pierdolę!
Nie, nie, czwórka jest, okej. Przestraszyłeś?
Tak, bo jest ucho szepnęło.
Ta!
No ja też słyszałem.
No ja to słyszałem, byłem obok.
Ty szujo! Jeszcze raz mi kurde!
O, no i masz.
<laughs> Wtedy trzeba by było. A ja, a ja nie mogę chyba patrzeć na głos chociaż idę sprawdzić.
Nie wiem. O, są...
Sobie wyjdę.
Weź mi poświeć tutaj, chodź, Gracek. A nie, bo w sumie i tak nie mogę zdjąć, ale jest U V-ka.
Są, są.
U V-ka jest. Ale to i tak nieważne, bo i tak mamy full aparat. O, Z krzyża.
Mhm.
Więc zrobię zdjęcie, ale i tak jest full aparat.
E, zaznaczymy ultrafiolet.
No ultrafiolet jest, dobra, wychodzimy na razie.
A, dobra, ze dwóch.
Musimy zastanowić.
Tak? O?
No, piekarze tam rajdują chyba.
Ale mi serce teraz wali.
A, książka, kurde. Spirit Box.
Wy tam postawiliście w ogóle książkę?
No książka jest. Leży sobie na podłodze.
Ja sprawdzić, ile mamy sanity.
Właśnie, idę torby zobaczyć.
Ej.
Mamy... Ja mam trzydzieści, a ty, a ty masz zero.
Hmm. Weź, sprawdźcie, czy są orby, bo ja...
No nie ma orbów.
Ej, nie ma?
Ja sprawdzę, czy...
Wyłączyliście światło? Czy...
No tam wyłączone jest, nie ma orbów.
No to nie wiem.
Nie.
Ty, czy ja noc widziałem? Weź na ten, na tą szafkę. A nie, dobra, po prostu się odbija.
No tylko... Nie, to, to najgorsze to dymu, który z pust się unosi, też się odbija od tych doców, nie ciężko stwierdzić.
Mm. No.
Jak po prostu będę w kółko krążył tego stołu, może coś będzie.
Rytuały odprawię.
<laughs> Dobra, w drugą stronę. Nie wiem, przez kuchnię przejdę, bo why not?
<laughs> Nie musisz uga szaka, uga szaka.
Ugo, sugar, o. No, nie no, nie wiem, czy zadziała. Chyba nie. Dobra, dawaj mi w sumie Spirit Box. Gdzie jest Spirit Box? Halo, halo. Gdzie jest Spirit? Spirit na stole leży. Książkę przestawię bardziej na... Tutaj. Are you here? Are you friendly?
No i zapytaj się, czy gra w Fortnite'a.
Give us a sign. Are you play Fortnite? Hey, are you play Fortnite? Are you friendly? Are you here?
Napisz się, czy potrzebuje więcej pocisków.
Are you close? Are you, are you need more bullets? Hey, you need more bullets? Hey, are you
Dobra, napisałem do niego.
Do you need more bullets?
here?
Do you need more bullets?
You need more bullets? You need more bullets?
More weapons? Bigger weapons?
Bigger weapons. Ooh. Are, are you here?
<laughs>
Are you close? Give us a sign. Are you here? Say something.
Czekaj, bo mama do mnie dzwoni.
Are you here?
Dzwoni. dzwoni.
Okay.
Mhm.
Are you here? Are you close?
Ona się tylko pokazała, ale nie atak.
A. No close jest, ale nie ma, nie ma spirita.
Halo?
Już by się odezwał.
Nie ma spirita, nie ma.
Nie wiem, Ghost Writing albo M F pięć, no.
O, dzwoniłaś.
Man.
No to, ej, to dajcie tam w Ghost Writing, tam gdzie jest ta kamera, to może tam wtedy napiszę.
W ogóle czemu jedna książka tylko jest?
Okej.
Bo na stoliku dam, o. Poczekaj.
Nie, bo ona jest za nisko. <laughs>
No tutaj dam. Przecież nie, no bo to ma zasięg, no. To teraz tutaj łapię cały pokój, jak postawię na tym stoliku. O, rzuca talerzami. Nie no, M F... M F pięć, dobra! Mamy to.
O, dobra, w końcu.
W końcu, Jinn, tak myślałem, bo ona, bo mi sanity jakoś strasznie spadło bardziej od, od to, niż tobie, nie?
Jinn? No to dobra, no.
Po prostu mniej I Q był Jinn.
Hmm.
Dobra, mamy wszystkie...
<laughs> A Gracek...
Wszystko, wszystko jest.
Tylko jest, jedziemy, tylko ja zginąłem. A Gracek <laughs> wygiął się.
No dobra, trudno. To, to poczekaj, aż wróci.
Mamo, nic nie robiłem, bo zawsze po internecie jestem zmęczony.
No mamo, nic nie robiłem.
Mamo, ja nic nie robiłem, ja tylko duchy przyzywałem.
<laughs> Mamo, to nie ja wpisywałem furry porn w przeglądarkę.
<laughs>
Mamo, ciągle, nie, ciągle...
Ty, co, co to za Roblox y, X X X wideo?
<laughs> Roblox Fit.
<laughs> A to w zoo.
Jezu.
Ej, wiesz, że ja to samo robiłem.
Weź, nie! Nie, weź.
Wcześniej było.
No zaraz bez niego odjadę.
No, <laughs> prowadź.
I drive.
I drive.
I drive.
I drive. Robiliśmy sobie rzeczy unspeakable, jak ciebie nie było.
<laughs>
Jak tam, Jin? Jin. No, no to no tak, tak ci tak żarło.
No sto procent Jinn, no.
Tylko dlatego, że zginąłem, minus pięćdziesiąt. Uuu.
O, jest Jinn.
No i mam drugi level. I oczywiście piekarnik sound, dobra.